Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i uczniowie Jego przybyli na drugą stronę jeziora do kraju Gar- Gerazeńczyków. Gdy wysiadł z łodzi, zaraz wyszedł mu naprzeciw z grobu, z grobowców człowiek opętany przez ducha nieczystego. Mieszkał on stale w grobowcach i nikt już nawet łańcuchem nie mógł go związać. Często bowiem nakładano mu pęta i łańcuchy, ale łańcuchy kruszył, a pęta rozrywał i nikt nie zdołał go poskromić. Wciąż dniem i nocą w grobowcach i po górach krzyczał i tłukł się kamieniami. Skoro z daleka ujrzał Jezusa, przybiegł, oddał mu pokłon i zawołał w niebogłosy: Czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Zaklinam cię na Boga, nie dręcz mnie. Powiedział mu bowiem: Wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go: Jak ci na imię? Odpowiedział mu: Na imię mi Legion, bo nas jest wielu. I zaczął prosić go usilnie, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. A pasła się tam na górze wielka trzoda świń. Prosiły go więc złe duchy: poślij nas w świnie, żebyśmy mogli w nie wejść. I pozwolił im. Tak wyszedłszy, duchy nieczyste weszły w świnie. A trzoda około dwutysięczna ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i potonęły w jeziorze. Pasterze zaś uciekli i rozpowiedzieli o tym w mieście i po osiedlach, a ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Gdy przyszli do Jezusa, ujrzeli opętanego, który miał w sobie legion, jak siedział ubrany i przy zdrowych zmysłach. Strach ich ogarnął, a ci, którzy widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym, a także o świniach. Wtedy zaczęli go prosić, żeby odszedł z ich granic. Gdy wsiadł do łodzi, prosił go opętany, żeby mógł przy nim zostać. Ale nie zgodził się na to, tylko rzekł do niego: wracaj do domu, do swoich i opowiedz im wszystko, co Pan ci uczynił, jak ulitował się nad tobą. Poszedł więc i zaczął rozgłaszać w Dekapolu wszystko, co Jezus mu uczynił, a wszyscy się dziwili. Oto słowo Pańskie.
Człowiek z dzisiejszej Ewangelii, człowiek, który z jakiegoś nieznanego nam powodu dostał się we władanie złego ducha, był człowiekiem bardzo nieszczęśliwym. Na tym polega działanie złego ducha, że czyni człowieka nieszczęśliwym. Ten bohater dzisiejszej Ewangelii do tego stopnia doświadczał działania złego ducha, że dokonywał wręcz samookaleczenia. Jezus, widząc jego ogromne cierpienie, rozkazuje złemu duchowi, aby wyszedł z tego człowieka. Ale widzimy pewną walkę, która się dokonuje. To nie jest takie proste, łatwe. Zły duch nie daje za wygraną. Oczywiście zostaje rozszyfrowany. Jezus ukazuje jego imię. Cena za uwolnienie to świnie. Ale byli i tacy, którzy nie cieszyli się z uzdrowienia tego człowieka. Bardziej patrzyli na to, ile stracili na świniach. Nie cenili sobie wolności, radości, szczęścia, ale przeliczali to na dobra materialne. Taka pokusa cały czas jest w człowieku, mimo że zmieniają się wieki, czasy, zmienia się kultura, a natura człowieka pozostaje bardzo podobna. Zobaczmy, że diabeł jest bardzo przewrotny, zrzuca winę za dręczenie na Jezusa. A przecież to zły duch dręczy człowieka. Sprawia, że człowiek nie może się w pełni rozwijać, cieszyć się swoim życiem. Ale z drugiej strony widzimy przeogromną radość uwolnionego, pragnienie fizycznego bycia przy Jezusie. I być może zastanawia nas to, że Jezus jednak nie włącza go do grona swoich bliskich, z którymi przypłynął do kraju Gerazeńczyków, ale każe mu być świadkiem wielkich dzieł, których dokonał Pan Bóg w jego życiu. Wracaj do swoich. To słowa, które usłyszymy po tej mszy świętej, czyli na jej zakończenie.